Pierwszy punkt szczepień powszechnych będzie się mieścił w budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Żukowie. Drugi punkt masowych szczepień będzie otwarty w drugiej połowie maja w naszym szpitalu powiatowym, bo szpital w tym momencie realizuje drugą dawkę szczepień dla nauczycieli z całego powiatu kartuskiego. Na polecenie wojewody Zarząd Powiatu Kartuskiego miał pomóc organizacyjnie i technicznie zorganizować punkty szczepień powszechnych, żeby wzmocnić szczepienia w punktach populacyjnych. Ma to na uwadze przede wszystkim przyspieszenie tempa szczepień populacyjnych, tak abyśmy mogli nabrać odporności jako powiat populacyjny. Wiemy dokładnie, że pandemia od zeszłego roku w naszym powiecie dała nam się w znaki, dlatego że było tu wiele zachorowań z tytułu kowidu dziewiętnaście, a także były przypadki śmiertelne. I droga do powstrzymania i wyjścia z pandemii to przede wszystkim uzyskanie odporności populacyjnej, czyli zaszczepienie w granicach siedemdziesięciu procent mieszkańców powiatu kartuskiego. Trzeba powiedzieć, że ten punkt szczepień nie powstałby, gdyby nie przychylność pana burmistrza gminy Żukowo, który nam użyczył ten obiekt na zorganizowanie punktu szczepień w tak dogodnym miejscu. Trzeba powiedzieć, że tutaj wielkie słowa uznania pod adresem pana dyrektora zarządzającego, pana Dariusza Banaszaka, który w ramach Centrum Medycznego Świętego Łukasza jest organizatorem szczepień, czyli kadry medycznej, za którą odpowiada, i personelu zespołów szczepiennych, które będą te szczepienia przeprowadzały. Ideą jest, żeby ten, ten punkt, który będzie działał normalnie od poniedziałku do soboty, ale mamy takie informacje, że w miesiącu maju i czerwcu będzie on działał od poniedziałku do piątku, dlatego że będziemy szczepili tygodniowo około tysiąca osób. Później to będzie większa liczba osób, będzie także działał w soboty. Drugi punkt też będzie w tych granicach szczepień, także możemy powiedzieć szczerze, że to tempo ilości zaszczepionych będzie w naszym powiecie wzrastało. I myślę, że tutaj to jest wielka sprawa, że na mój apel po informacji wojewody ministra Adamczyka odnośnie powstania dwudziestu jeden szczepień w województwie pomorskim, w naszym powiecie powstają dwa takie punkty, poza tym działają także punkty populacyjne i ilość dawek też została w tych punktach zwiększona, czyli generalnie szczepienia w naszym powiecie przybrały na moc i możemy powiedzieć, że myślę, że na dzisiaj ponad trzydzieści tysięcy mieszkańców naszego powiatu jest zaszczepionych. Przy populacji do szczepienia około tysiąca mieszkańców mamy nadzieję, że do końca sierpnia Uzyskamy odporność populacyjną, co wpłynie także na podniesienie naszej zdrowotności, bo to główna droga do tego, żeby wyjść z pandemii. Jeszcze raz wielkie słowa uznania, podziękowania dla pana burmistrza gminy Żukowo, dla gminy Żukowo, która zawsze jest otwarta na pomoc w tak ważnej sprawie, gdy tyczą się te sprawy zdrowia naszych mieszkańców, a zdrowie jest najważniejsze. Nie wiemy także, jaki będzie stan po przebyciu kowida, bo wielu mieszkańców chorowało, także czas rehabilitacji, to wszystko jest przed nami, dlatego zachęcam wszystkich mieszkańców powiatu kartuskiego, żeby się szczepili, a to zapewni nam wszystkim bezpieczeństwo. Dziękuję.
To ważne dla mieszkańców i gminy, i całego powiatu, aby zacząć się szczepić. To, co powiedział pan starosta, musimy zdobyć siedemdziesięcioprocentową możliwość szczepienia i możliwość zdobycia populacji osób zaszczepionych.
Nie obowiązuje coś takiego jak rejonizacja. Może każdy do nas się zgłosić. Rejestracja jest w różne sposoby, poprzez stronę internetową, infolinię, jak również można tutaj zadzwonić do punktu. Zawsze mamy dziesięć procent terminów, które zostały utworzone na podstawie ilości szczepionek dla ludzi, którzy tutaj bezpośrednio się zgłoszą telefonicznie, ewentualnie przyjdą, się zarejestrują.